Witam Państwa bardzo serdecznie. Justyna Żuczek. Moim i Państwa gościem jest pan burmistrz Jarosławia, pan Waldemar Paluch. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
Panie burmistrzu, widzimy, obserwujemy jako mieszkańcy Podkarpacia, myślę, że w szczególności mieszkańcy Jarosławia obserwują, jak właśnie wasze miasto wychodzi z tego cienia. Mówi pan często to określenie, miasto olśnień, więc nasuwa się taka myśl, że to miasto potrzebowało bardzo wielu zmian. Proszę powiedzieć, na czym opiera pan swój model zarządzania, idąc właśnie w tym kierunku?
No, model zarządzania jest taki bardzo szeroki. Przede wszystkim ja postawiłem tutaj na rozmowę z mieszkańcami, na partycypację społeczną z mieszkańcami, tak aby wsłuchiwać się w ten głos mieszkańców i zmieniać w taki sposób miasto, w jaki mieszkańcy chcieliby to widzieć. Rozpoczęliśmy od takich działań bardzo konkretnych, czyli pierwsze miesiące mojej pracy to było wyjście w teren, rozmowy z mieszkańcami we wszystkich 7 dzielnicach naszego miasta. W kolejności było to zakładanie rad dzielnic, które posłużyły chociażby właśnie takiej partycypacji i współpracy, uzgadnianiu, co tak naprawdę w danej dzielnicy powinniśmy zrobić, ale to, co najważniejsze, co w pierwszej kolejności, bo spraw, które mieszkańcy zgłaszali wiele lat temu, było bardzo dużo. Dzisiaj już jest ich dużo, dużo mniej, ale ciągle musimy wybierać te priorytety. Dlatego najważniejsze było właśnie rozmawianie z mieszkańcami. Ten budżet, który wprowadziliśmy jako budżet dla każdej dzielnicy, był to okrągły milion do dyspozycji rad dzielnic, które mogły decydować o tym, co tak naprawdę w danym obszarze, w danej dzielnicy można zrealizować. Ale także wprowadziliśmy jarosławski budżet obywatelski z kwotą także okrągłą 1 miliona złotych i to było realizowane przez poszczególne lata. Tutaj bardzo dużo projektów ostatnie 5 lat, to przede wszystkim aż 353 projekty, które mieszkańcy zgłaszali jak gdyby do realizacji. Ocenionych pozytywnie zostało 156 i te 156 pomysłów realizowaliśmy na terenie naszego miasta. Ta skala jest bardzo duża. To pokazuje, że mieszkańcy bardzo mocno angażują się właśnie w rozwój naszego miasta. Na każdym spotkaniu, na którym jestem w poszczególnych dzielnicach, proszę mieszkańców o to, aby wypełniali ankiety. Te ankiety także zawierają konkretne zapytania, chociażby co w danej dzielnicy jeszcze mieszkańcy potrzebowaliby, abyśmy zrobili, abyśmy jeszcze jakąś infrastrukturę przygotowali, czy ewentualnie coś innego. I to wszystko się dzieje w kolejnych miesiącach, w kolejnych latach. Oczywiście zostały powołane także takie ciała doradcze, jak chociażby, <clears throat> przepraszam, Młodzieżowa Rada Miasta, Rada Seniorów, czy chociażby Rada do Spraw Sportu z powołanym pełnomocnikiem burmistrza do spraw sportu. I w ramach takich spotkań także indywidualnie rozmawiamy już o problemach danych grup, tak aby można było jak najbardziej rozwijać nasze miasto w kierunku dalszego rozwoju. I to jest na pewno ten główny argument, czyli rozmowa z mieszkańcami, to jest na pewno ta partycypacja społeczna, to jest to, na czym najbardziej mi zależało, aby to mieszkańcy mieli głos w rozwoju naszego miasta. Oczywiście to zapytywanie czy zapytania, które kieruję w kierunku mieszkańców, to nie tylko jednostronne działanie, tylko też staramy się działać w drugą stronę. Jeżeli już coś zrealizujemy, to chociażby poprzez nasze informatory, tak jakby chociażby strona Urzędu Miasta czy Biuletyn Informacji Publicznej, jak również nasze media społecznościowe i także bezpośrednie spotkanie z mieszkańcami, podczas których też mieszkańców informuję, co udało nam się zrobić w danym roku, a co planujemy w konkretnym roku, aby wszyscy mieli możliwość oceny tych naszych wspólnych działań. Najważniejsze oczywiście to jest rozwój miasta i najważniejsze to są inwestycje i tych inwestycji było bardzo dużo, które realizowaliśmy i one były wszystkie jak gdyby uzgadniane z mieszkańcami i jak gdyby uzgadnialiśmy, które po kolei należy realizować. Nie zapominamy o działalności chociażby oświatowej czy kulturalnej. Tutaj także wiele działań, które realizujemy, aby nasze miasto jak najbardziej się rozwijało. Oczywiście zależy mi na tym, aby stworzyć taki unikatowy i bardzo rozpoznawalny klimat miasta, miasta z tradycjami, z odważnym, nowoczesnym spojrzeniem w przyszłość, bo z jednej strony mamy zabytki, ale z drugiej strony mamy XXI wiek i chcemy, aby to wszystko ze sobą ładnie mogło się łączyć i dlatego nie baliśmy się też tego określenia, że Jarosław jest miastem olśnień. Dumnie je stosujemy i cały czas wprowadzamy je w życie. Wielu turystów, wiele osób, które przyjeżdża do naszego miasta, mówi właśnie o tym, że spodziewa się miasta historycznego, miasta zabytków, ale jak tutaj do nas przyjeżdżają i tak naprawdę zaglądają, spoglądają, jak to wszystko wygląda, to miasto Jarosław ich olśniewa. To wszystko jest możliwe dzięki bardzo szerokiej współpracy i starałem się taką współpracę jak najszerzej rozwijać. Ta współpraca chociażby także istnieje na polu pomiędzy służbami lokalnymi, chociażby z wojskiem, z policją, strażą pożarną, ale współpracujemy także bardzo mocno z przedsiębiorcami, z naszą jarosławską uczelnią.
Państwową Akademią Nauk Stosowanych, jak również z organizacjami pozarządowymi. I myślę, że to był taki model szerokiego działania, nie patrzenia na politykę, rozmawiania z każdym człowiekiem, z każdym mieszkańcem, aby jak najszerzej i jak najlepiej i jak najszybciej rozwijać nasze miasto.
Wspomniał Pan o Młodzieżowej Radzie Miasta i o tę młodzież chciałam zapytać właśnie, ponieważ wiele miast na Podkarpaciu, miasteczek, może nie miast, ale tych mniejszych miejscowości boryka się z tym problemem demografii, gdzie młodzież ucieka, szuka, wiadomo, przede wszystkim lepszej nauki, później pracy, miejsca do założenia rodziny. Jak jest w Waszym przypadku, jak sobie radzicie z tym problemem, czy w ogóle ten problem u Was istnieje, jest zauważalny?
Staramy się działać tak, aby mieszkańcy chcieli przede wszystkim współtworzyć nasze miasto, aby było to miasto takie, w którym oni chcą żyć, czyli wspólnie zmieniamy Jarosław po to, by było to miejsce dobre do życia, by było to miejsce dla wszystkich, by było to także miejsce dla społeczności młodzieży, tak aby bycie jarosławianinem stawało się wartością, żeby było powodem do dumy i powodem do tego, aby tutaj w tym mieście funkcjonować. Oczywiście w dzisiejszych czasach nie jest to łatwe, ponieważ dużo młodzieży ucieka do aglomeracji. Zdajemy sobie z tego sprawę, nie jesteśmy jedynym miastem. Ten problem dotyka wiele miast, dlatego też angażujemy się chociażby w rozwój naszego miasta w taki sposób, aby było to miasto dobre i godne do życia, czyli infrastruktura, którą tworzymy, aby powodowała to, by chciało się tutaj żyć, aby deweloperzy chociażby mogli budować nowe mieszkania, aby firmy chciały tutaj zakładać swoje firmy czy poszerzać swoją działalność gospodarczą, ale także aby mieszkańcy mieli dużo zieleni. Kładziemy na rozwój sportu, wyremontowaliśmy, czy tak naprawdę wybudowaliśmy od podstaw nasz stadion szkolny, wybudowaliśmy wiele placów zabaw, siłownie zewnętrzne. W tej chwili rozpoczynamy przebudowę, bardzo dużą przebudowę naszej jarosławskiej hali sportowej, jak również i naszą jarosławską pływalnię. Rozpoczęliśmy budowę ścieżek rowerowych, bulwary nad Sanem, to co się w tej chwili dzieje, gdzie będzie ogrom możliwości działań, bo przede wszystkim działania sportowe, 3 nowe boiska, amfiteatr, gdzie będziemy mogli prowadzić różnego rodzaju wydarzenia, atrakcje, ale także miejsce do wodowania sprzętu wodnego, tak aby rzekę przywrócić mieszkańcom Jarosławia. I te wszystkie działania w infrastrukturę kierujemy właśnie pod tym kątem, aby było to miejsce godne i dobre do życia. Sami chociażby Idziemy w kierunku rozwoju mieszkalnictwa. Wybudowaliśmy budynek komunalny, wcześniej wybudowaliśmy budynek w ramach naszego Jarosławskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego, a teraz jesteśmy w trakcie takiego wspólnego działania w ramach SIM Podkarpacie, gdzie chociażby ma być wybudowany blok dla 60 rodzin. W głównej mierze nacisk kładziemy na duże rodziny, wielodzietne rodziny i młodych ludzi, którzy normalnie mają problemy chociażby zaciągnąć kredyt na rynku komercyjnym na mieszkanie. Ale także do tego wszystkiego wprowadzamy wiele działań takich już w ramach kultury, żeby miasto było miastem żyjącym, żeby coś tutaj ciekawego w nim się działo, dlatego wiele wydarzeń, wiele atrakcji i to wiele atrakcji i wydarzeń międzynarodowych, chociażby Festiwal Muzyki Dawnej, Pieśń Naszych Korzeni, festiwal, który już ma swoją ugruntowaną pozycję. Z całego świata przyjeżdżają do nas artyści właśnie na ten wyjątkowy festiwal i idealnie on się łączy z naszym jarmarkiem, wielkim jarmarkiem jarosławskim, który rozwijamy przez ostatnie lata bardzo mocno, gdzie znowu przyjeżdża ogrom kupców, jest ogrom wydarzeń, ogrom wspaniałych ludzi, którzy też do naszego miasta przyjeżdżają. To powoduje, że tutaj jest wiele atrakcji, aby przede wszystkim młodzi ludzie chcieli tutaj żyć i funkcjonować. Inwestujemy środki finansowe chociażby w nasze jarosławskie zabytki, aby było to też miejsce naprawdę godne i przepiękne, aby te zabytki przyciągały wszystkich. Wyremontowaliśmy budynek Sokoła, czy chociażby przepiękny, wspaniały mur oporowy przy ulicy Podgórze. Ten mur będzie w przyszłości służył także jako miejsce do wypoczynku, czy jako taras widokowy. To wszystko przygotowujemy w tej chwili. Chodzi nam właśnie o to, aby przygotować taką infrastrukturę, aby przedsiębiorcy mogli też jak gdyby otwierać swoje restauracje, hotele. Tego tworzy się coraz więcej na naszym jarosławskim rynku, chociażby otwiera się nowa kawiarnia, nowa restauracja, nowe ogródki letnie. Chodzi o to, aby teraz ożywiało się to nasze serce, czy serce naszego miasta, czyli przepiękny rynek, aby było naprawdę tutaj przyjemnie i fantastycznie. Już na wiosnę chcemy wzbogacić nasz rynek po tej dużej przebudowie w nową infrastrukturę, w infrastrukturę małej architektury, ławeczki, dużo nowych donic, dużo nasadzeń, dużo przepięknych drzew i chcemy, aby to wszystko się tutaj zadziało. Jest wybudowana taka ogromna szachownica z dużymi szachami, a w okresie zimowym chcemy, aby na jarosławskim rynku Działało także lodowisko. Chodzi właśnie o to, aby mieszkańcy chcieli tu przebywać, chcieli tutaj żyć i chcieli tutaj funkcjonować, a także aby miasto i to serce miasta, jakim jest rynek, tętniło życiem.
Jak wygląda u Państwa polityka senioralna? Czego oczekują seniorzy i czy udaje Wam się sprostać ich wymaganiom?
Na początku mojej pierwszej kadencji kilkukrotnie spotkałem się z jarosławskimi seniorami, a następnie udało nam się uruchomić Jarosławską Radę Seniorów i było to takie właśnie ciało doradcze, które wspierało nas w tych wszystkich działaniach i ukierunkowywało nas, czyli mnie jako burmistrza, jak również Radę Miasta, co powinniśmy tak naprawdę zrobić dla naszych jarosławskich seniorów. I pierwszym elementem, jednym z najważniejszych, które były zgłaszane, to braki w miejscach takich przygotowanych dla jarosławskich seniorów, gdzie będą mogli się spotkać, gdzie będą mogli porozmawiać, napić się kawy, herbaty i spędzić czas. Mamy tą świadomość, że Jarosław, zresztą jak wiele innych miast w Polsce, się wyludnia. Młodzi ludzie jeżdżą do pracy do dużych miast czy nawet za granicę. Osoby starsze zostają w domach i są tak naprawdę samotne, więc zależało nam na tym, aby przygotować dla naszych jarosławskich seniorów odpowiednie miejsca. I takie miejsca zaczęliśmy uruchamiać. Pierwszy dom seniora powstał jeszcze chyba w 2016 roku, w kolejnych latach kolejny klub seniora, następnie w 2019 roku dom seniora, w 2020 roku kolejny klub seniora. Dążyliśmy do tego, aby tak naprawdę na terenie miasta w każdej dzielnicy uruchomić jeden dom lub klub seniora. Jako miasto otworzyliśmy łącznie 4 takie punkty. Do tego zostały utworzone jeszcze dodatkowo 2 domy seniora, które już są prowadzone przez organizacje zewnętrzne, więc mamy dzisiaj 7 dzielnic w Jarosławiu i 6 domów i klubów seniora. Jestem co jakiś czas u naszych jarosławskich seniorów, spotykam się z nimi, rozmawiam i dzisiaj wiem, że była to idealna decyzja i były to idealne działania skierowane w kierunku naszych jarosławskich seniorów. Są to miejsca naprawdę wesołe, jest tam wiele działań artystycznych, są wycieczki, wiele spotkań, organizują wyjazdy w kierunku zwiedzania różnych miast, ale także jest tam na miejscu rehabilitacja, wiele wydarzeń kulturalnych, odwiedzają Jarosławski Ośrodek Kultury i Sztuki, Centrum Kultury i Promocji, po prostu wiele, wiele działań i nasi jarosławscy seniorzy po prostu się nie nudzą. Mają ogrom energii, ogrom zapału, są szczęśliwi, radośni i to mnie bardzo cieszy.
Cieszy na pewno też mieszkańców taka informacja o darmowej komunikacji. Proszę nam wyjaśnić, na czym to polega i jak udało się coś takiego zorganizować.
Bo wiemy, że ostatnio Pan to bardzo głośno nagłaśniał.
Jeszcze chyba w 2016 roku albo troszeczkę później przygotowaliśmy audyt naszej jarosławskiej komunikacji, który tak naprawdę odkrywał całą prawdę o naszej komunikacji i wskazywał kierunki rozwoju. Jarosławską komunikacją zajmowała się bardzo mała spółka, Miejski Zakład Komunikacji w Jarosławiu, spółka z o.o. Mała spółka z małą ilością pracowników, ale z ogromnym, jak gdyby z ogromnymi kosztami stałymi. Dlatego też przede wszystkim rozpocząłem działania, aby ograniczyć koszty w działalności tej spółki i doprowadzić do jej rozwoju. W audycie były wskazane pewne działania, które należy wprowadzić, aby można było rozwijać miejską komunikację publiczną. Przede wszystkim doprowadziliśmy do zmniejszenia kosztów. Połączyliśmy dwie nasze miejskie spółki. Miejska spółka MZK została wchłonięta w dużą spółkę Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji. Tam został utworzony Zakład Komunikacji Miejskiej i dzisiaj już bez tych takich kosztów stałych, które były koszty stałego zarządu, koszty utrzymania całej infrastruktury, możemy mówić o tym, że ten transport stał się tańszy, tańszy w zarządzaniu. Oczywiście nie jest tańszy ze względu chociażby na dzisiejsze ceny paliw, ale te ograniczone koszty spowodowały to, że możemy wprowadzić bezpłatną komunikację miejską, bo musimy mieć świadomość, że transport publiczny nigdy nie finansował się z biletów, które kupowali pasażerowie, lecz finansowany jest w głównej mierze z budżetu miasta jako nasze zadanie, które mamy w zadaniach gminy miejskiej Jarosław. Więc tylko pewna część środków finansowych, około 20%, to były wpływy z biletów i te 20% udało nam się w jakimś stopniu ograniczyć. Dzięki temu ta darmowa komunikacja może wejść w życie. Ale darmowa komunikacja w naszym mieście będzie funkcjonowała dla mieszkańców. Jest to właśnie możliwe dzięki wprowadzeniu też kolejnego już projektu, dużego projektu Jarosławskiej Karty Mieszkańca. Do tego przygotowywaliśmy się przez ostatni rok. Przygotowywaliśmy zapotrzebowanie na tą kartę, przygotowaliśmy środki zewnętrzne na realizację tej karty, zleciliśmy opracowanie odpowiedniego oprogramowania i ta karta mieszkańca będzie gotowa na koniec marca, czyli od 1 kwietnia będą mieszkańcy ją mogli już pobierać w formie aplikacji na swoje smartfony, jak również będzie można ją wyrobić u nas w urzędzie jako kartę plastikową. Czy jedna, czy druga ma jednakową działalność.
Oczywiście bezpłatna komunikacja miejska to jest ten największy atut, ale Jarosławska Karta Mieszkańca będzie miała wiele funkcjonalności, chociażby ulgi na naszych jednostkach, czy w naszych jednostkach, ulgi na naszych obiektach sportowych i wiele innych działań. Chcemy też zapraszać do współpracy w ramach naszej Jarosławskiej Karty Mieszkańca przedsiębiorców. Będzie tam taki panel dla przedsiębiorcy, aby przedsiębiorcy też mogli dla naszych mieszkańców wprowadzać dodatkowe chociażby bonusy czy zachęty. Na tej Jarosławskiej Karcie Mieszkańca będzie także karta studenta, która będzie miała swoją funkcjonalność właśnie dla tej grupy mieszkańców.
Macie Państwo w swojej okolicy, w sąsiedztwie kilka innych mniejszych bądź większych miejscowości, miast, miasteczek. Chciałam zapytać o to, jak wygląda Wasza współpraca. Czy konkurujecie Państwo między sobą jako włodarze, czy współpracujecie z sąsiadami? Jak powinno być, a jakie są realia według Pana?
No, konkurencja zdrowa jest bardzo wskazana, bo jak któryś z sąsiadów, wójt czy burmistrz coś fajnego realizuje, to człowiek też napędza się dalej do działania i funkcjonowania i zawsze podpatrujemy, co inne gminy robią i mam nadzieję, że inni też podpatrują, co dzieje się w naszym mieście. Natomiast najważniejsza i tutaj na pewno stawiamy na to, jest to współpraca, współpraca z innymi gminami, współpraca z sąsiadami i na pewno naszym największym atutem jest Stowarzyszenie Miejski Obszar Funkcjonalny Jarosław Przeworsk. Jest to współpraca na dzień dzisiejszy czterech gmin, czyli miasto Jarosław, miasto Przeworsk, gmina Przeworsk i gmina Pawłosiów. Działamy już od kilku lat jako stowarzyszenie. Przede wszystkim rozpoczęliśmy od opracowania wspólnej strategii rozwoju, a w kolejnych latach staramy się tą strategię rozwoju rozwijać, czyli wskazaliśmy kierunki, w których chcemy wspólnie działać. I udało nam się pozyskać bardzo duże środki finansowe, chociażby na holistyczną rewitalizację w ramach MOF Jarosław Przeworsk, gdzie zrewitalizowaliśmy te najbardziej zdegradowane przestrzenie naszych czterech gmin. Każda gmina wskazywała co innego, to na czym najbardziej włodarzom zależało. Realizowaliśmy inne projekty, chociażby projekty w ochronę środowiska. Na przykład zrealizowaliśmy bardzo duży projekt ekologiczny na wymianę pieców centralnego ogrzewania tych starych kopciuchów na piece nowej generacji. To realizowaliśmy wspólnie z gminą Pawłosiów. Udało się ponad 300 gospodarstw zaopatrzyć w piece nowej generacji z dofinansowaniem w wysokości 5%. Nie otwieramy się, znaczy nie zamykamy się na inne gminy, bo chociażby w ostatnim roku czasu rozszerzamy naszą współpracę z innymi gminami. I tu na przykład poszliśmy w kierunku Centrum Wsparcia Doradczego, gdzie w ramach z powiatem przeworskim, gminą Kańczuga, gminą Jawornik Polski rozwijamy taki produkt turystyczny związany chociażby z kolejką wąskotorową, tak aby przyciągnąć nowych turystów, aby przyciągnąć także mieszkańców naszych sąsiednich gmin do wspólnej turystycznej wycieczki. Kilka lat temu założyliśmy także i podpisaliśmy ogromne porozumienie, w którym podpisało się ponad 40 podmiotów, w tym wiele gmin. Utworzony został klaster ekonomii społecznej z biegiem Sanu do rozwoju i tutaj od miasta Przemyśl wzdłuż rzeki San poszczególne gminy, miasta podpisywały wspólną współpracę i chcemy w ramach jak gdyby tworzenia produktu turystycznego wzdłuż Sanu podać taki produkt turystyczny, który będzie mógł służyć wszystkim. Chociażby dzisiaj nasze bulwary w Jarosławiu przygotowujemy pod taki element tej współpracy, aby można było wodować sprzęt wodny, aby można było nad Sanem przede wszystkim spędzać czas, zachęcać wielu turystów, aby takie działania w naszym mieście można było robić, chociażby działania nad wodą. Więc ta współpraca jest bardzo szeroka, bardzo się cieszymy. Cieszymy się, że jak gdyby mamy nowe pomysły pomimo zakończenia pierwszej perspektywy finansowej. Teraz już jesteśmy gotowi ze strategią do kolejną i chcemy pozyskiwać kolejne środki finansowe na wspólne działania, na wspólny rozwój.
Tak, słuchając tego wszystkiego, co dzieje się już w Jarosławiu i tego, co będzie zrealizowane, mam wrażenie, że no nie da się chyba z wszystkiego skorzystać i wszystko zobaczyć w jeden dzień. Czy mógłby Pan zachęcić naszych widzów, przyszłych turystów, być może mieszkańców waszej gminy, waszego miasta do tego, aby właśnie przyjechać, odwiedzić Jarosław? Wiemy, że to są zabytki, to jest wielokulturowość, muzyka. Co jeszcze? Jak Pan zachęci turystów do odwiedzenia Jarosławia na więcej niż jeden dzień?
No, przede wszystkim to, o czym Pani wspomniała, wielokulturowość. Miasto Jarosław naprawdę ma mnóstwo atrakcji, które świadczą o tej wielokulturowości i które staramy się rozwijać. Na pewno wszystkie te działania, które realizujemy w sezonie letnim, chociażby Festiwal Muzyki Dawnej, który trwa przez cały tydzień, Wielki Jarmark Jarosławski, który się rozwija coraz bardziej i skupia kupców i handlowców z całego świata.
pokazując właśnie tą wielokulturowość naszego miasta, ale ogromne, wspaniałe zabytki. Dwie trasy podziemne. Jedna trasa podziemna, która jest taką trasą nowoczesną, bardzo fajną, bardzo interaktywną, skupiającą bardzo dużo młodzieży, ale druga trasa, która jest taką przestrzenią bardzo cichą, zabytkową, taką, w której naprawdę można kontemplować i odczuwać tego ducha historii. Zrewitalizowany, przepiękny rynek, który wyposażamy w tej chwili w przestrzeń taką bardzo mocno wyposażoną, bardzo dużo małej architektury, bardzo dużo zieleni, ogrom tych atrakcji, która zafunkcjonuje na płycie rynku. Kolejne restauracje, kawiarnie, które tutaj się tworzą, także pokazuje, że przedsiębiorcy widzą ten potencjał i chcą, aby tutaj odpowiadać na to zapotrzebowanie turystów. Ale przede wszystkim te wszystkie działania, chociażby na bulwarach nad Sanem, czyli trzy nowe boiska, które powstaną, miejsca do kamperowania, miejsca do biwakowania, promenada nadwodna, piaszczysta plaża. To wszystko dzieje się tutaj już na wiosnę, chociażby zjazd motocyklów i wtedy świętowanie pierwszego dnia wiosny i topienie marzanny. Wiele atrakcji, które dzieje się w naszym mieście. Miasto Jarosław ciągle rozkwita, ciągle zaskakuje i jest prawdziwym miastem olśnień, dlatego też tutaj wszystkich Państwa serdecznie do naszego miasta zapraszam i zachęcam.
Ja przyłączając się do tych zaprosin pana burmistrza, żegnam się z Państwem. Dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję panie burmistrzu za chwilę poświęcenia swojego cennego czasu na to, aby powiedzieć coś więcej i rozpromować wasze miasto. Dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był Waldemar Paluch, kandydat również w kolejnych wyborach na burmistrza Jarosławia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo serdecznie, wszystkich pozdrawiam.